Bananina, tak każdy winek się zaczyna. Baba bananina, dla Emki skara banana. Bananina, aha, bananina, aha, bananina, baba ba bananina, ja, a, bananina, tak aha, bananina, aha, bananina, ba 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 bananina, ja, a. Bananka znajdziesz w mojej gierce, nawet gdy zimno i jestem w zalewie. Bananka noszę, choć skinów mam wiele. Spytasz mnie czemu? W sumie sam nie wiem. Z bananka założę, minty wybierę, a jak pójdę na wieżę, to AWP mam przy ciele. Nie stanę w miejscu, z AWP nie dostanę, a jak tak się przywitam, jak spotkam bananka.
Ta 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 ta.
Cringe. Bananina, tak każdy winek się zaczyna. Baba bananina, dla córki, matki, ojca, syna. Bananina, aha, bananina, aha, bananina, Jak to się rozkręciło, co? Wszystko to z bananiną, bo witam się tak z Benią, witasz się tak z bananiną. Ty tylko kile i winy, a ja tak jak Ninja czy Tifu. Ze mną to skiny z Afriko. Chcesz zostać mą bananiną? Bananina, tak każdy winek się zaczyna. Bananina, dla córki, matki, banana skina. Bananina, aha, bananina, aha, bananina, ba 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 bananina, ja. Bananina, aha, bananina, aha, bananina, ba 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 bananina, ja. Bananina, aha, bananina, aha, bananina, ba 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 bananina, ja. Bananina, aha, bananina, aha, bananina, ba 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 bananina, ja. Dziękuję wam za przesłuchanie tego utworu Bananina, który nie ma teledysku, ponieważ nie chce mi się. I dziękuję wam bardzo, że chcieliście. Napiszcie w komentarzach, czy uszy wam nie umarły. I nara. Bananina!